Yo, z tej strony tutaj jesteśmy na CSGO Skinsie i jak widzicie, mamy 1333 zł w balansie. Oczywiście z kodzikiem tutaj macie 10% bonusu, darmowe 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Dużo metod płatności, bliki, karty, przelewy, skiny, natychmiastowe płatności skinami, nie musicie czekać 8 dni, a od razu dostajecie siopę. Piękna sprawa. Oprócz tego krypto, PaySafe, Gift Card, Google Pay, Apple Pay, Zen, wszystko, co puszę, że pragnie, tu jest. Ale te natychmiastowe płatności skinami działają również tak, że z każdym doładowaniem zwiększa się wasz limit. Czym większy limit, tym więcej możecie wrzucić. Piękna sprawa. Oprócz tego chciałbym was zaprosić na intro.
Na stronie CSGO Skins czeka na Ciebie ekstra bonus do doładowania. Kosa warta 2500 zł może trafić w Twoje ręce. Wystarczy wpłacić 8,40 z kodem 2high i w przypadku otrzymania prezentu otrzymasz powiadomienie od razu po doładowaniu. Koska będzie czekać w ekwipunku na wypłatę. Powodzenia!
A z racji, że jesteśmy po intrze, 1333 zł, trzeba coś naklikać, poklikać i wyklikać. Ja mam swoją ulubioną skrzynkę tutaj, Death Case'a, 3 razy 250 zł, 264 na sam start. Kliknijmy. Oj, nie klaruje to się dobrze, więc jeszcze raz, dajmy jeszcze raz, bo tutaj 50% zwrotu. Spodziewałem się szczerze czegoś większego. Oj, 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 Aquamarine Revenge. Oj, liczyłem na ciebie, ale nie, nie, ten Legion of Beasts nas pogrąża i nie mamy nic tutaj świetnego. Może wbijmy sobie... No, co chcę kliknąć, to ktoś tam wbija. Wbijmy w tą bitwę Underdożek, Jestery, więc tutaj równa szansa na każdy item. Fajnie, jakby mi nie dropiło. Jakby miało najgorsze tutaj dropy. A jakby tym chłopakom nadropiło jak najwięcej siopki, żeby mógł sobie zgarnąć, wiecie, o co chodzi. 317 zł, koszt bitwy. Jak na razie wygląda to przyjemnie, przyjemnie, ale wiecie, to jest taka bitwa, że wszystko może się odwrócić w jednym pulu, bo jest to Jester Mode. Oczywiście, Jester, wszystkie itemy mają równe szanse na dropnięcia. Okej, niech to leci, tak, niech to leci, niech się klei. Okej, nieźle, ale jesteśmy zbyt blisko Isamu. Isamu powinien nam jakoś odskoczyć w tym momencie i by było najlepiej. No jak na razie jesteśmy coraz bliżej tego Isamu, a okej, ładny skinek, Stratosphere. Jeszcze się nie podniecam do końca, bo tu możemy... Porobiliśmy, porobieni. I yes sir, yes sir, yes sir, 822 zł. Wracamy do korzeni, mamy dobry profit dzisiaj. Jesterki oddały, tak, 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 więc stwórzmy może coś swojego. Może też w Jesterze, no może, można coś pomyśleć. Okej, 420, 166.
Drogo, drogawo, drogawo, drogawo. Czemu to takie drogie? Błagam cię. 36, 14. Dobra, Colorful Case'a wrzućmy 5 razy. Tryb shirt. That's right. Tryb shirt 240 zł. Może powinienem wrzucić więcej osób, ale nie wrzuciłem. Wrzucamy jak jest. Jesterek. Próbujemy dalej Jesterka. Dzisiaj skupmy się na tym. Można też poczekać na kogoś, bo jak widzieliście, dużo osób gra na... Okej. Mamy już czym się dzielić. Okej. Miami Flow. Już mówiłem. I kolejne, i kolejne. Wychodzimy na profit z tą bitwą. A teraz tylko się farmimy. Błagam, na farmy jak najwięcej. Kolejny dobry pull, 45 zł. O to chodzi, o to chodzi w tych jesterach. O to w nich chodzi. Równa szansa na wszystko. No i ładny profit z tego czasami wyjdzie. Yes sirski, yes sirski, yes sirski. Today mamy dzisiaj dobry profit. Dostajemy tokeny, które można mieć w sklepie bitwy skrzynek na przeróżniste nagrody. Te nagrody później można wymienić w exchangerze. Do 20 skinów na 1, na 2, na 3. Jest naprawdę dużo, wypłaty są natychmiastowe, więc instant dostajecie na konto. Oprócz tego, otwierając te skrzyneczki, dostajecie tokeny, doładowując dostajecie tokeny, które można wymienić później w Królu Wzgórza na miejsce w rankingu. Puszczę skina, otwieracie grób, dostajecie skina, a w handlarzu bronią wymieniacie tokeny na broń. Piękna sprawa, naprawdę świetna, bo to zawsze jest dodatkowy hajs dla was. Wszystko tu jest rozpisane. Okej, that's right. 11 dni zostało do końca eventu, jak oglądacie może troszkę mniej, bo jeszcze muszę rzucić to montażyście. No i co zrobimy jeszcze? Ja bym wszedł w jakąś szybką bitwę. 2 zł 10 groszy, nie pieniądz, a może jeszcze coś przyfarmimy grubszego, może coś fajnego poleci. No nie leci aż tak super, ale wiecie, o co chodzi. Czasami trzeba zaryzykować 2 złote, no to nawet nie hot dog. I to by było na tyle. Ja dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. No i co? No i do następnego. Yo!